BioLite panel słoneczny. Tutaj mamy akurat piątkę. Wygląda tak. Yy, bardzo przydatny. Cieniutki, malutki. Ma taką wystającą rączkę, którą yy, można ustawić odpowiednio do, yy, pod kątem, tak jak chcemy, żeby, żeby stał. Czyli w ten sposób na przykład. Ale możemy też ją wykręcić i zawiesić na jakiejś gałęzi, na, na haczyku, na drzwiach. Też użyć tutaj tych dwóch dziur, żeby prze, przewlec jakiś sznurek przez nie i na przykład zawiesić sobie na, na przykład na, podczas wędrówki na plecaku. Panel ma wbudowany powerbank w środku, także jeśli go naładujemy, to możemy od niego ładować urządzenia także w czasie późniejszym, nie tylko w czasie, kiedy on jest wystawiony na słońce, a także możemy go podładować prądem zwyczajnie. Jest tutaj ochrona przeciw wilgoci, także też może być wystawione na jakąś mrzawkę czy rosy. Tutaj mamy, ja tak przytrzymam, bo jest słońce, ale o, widać, że coś tu mryga. Jest to znak, że się ładuje panel, a jeśli by wszystkie światełka się świeciły, to znaczy, że jest w pełni naładowany. Plamka słoneczna, która nam pomaga ustawić odpowiednio w, do słońca, tak byśmy mieli pewność, że panel dobrze stoi i może ładować w pełni.
Czarna plamka musi się dokładnie ustawić pomiędzy tymi liniami, tak jak tutaj jest. To oznacza, że panel się dobrze ładuje.
W mieszkaniu, kiedy jest wystawiony do, no takie słońce na zewnątrz, to także może, może ładować i przez szybę, i przez firankę.
W zestawie mamy kabelek do ładowania i panelu, i sprzętu.